Witajcie, moi drodzy i zamożni przyjaciele historii. Jestem waszym kronikarzem. Weźcie swoje portfele. Co tam macie? Plastikowe karty? Może kilka papierowych banknotów? Albo po prostu telefon z aplikacją bankową. Jednym prostym gestem, stuknięciem kupujecie kawę. To abstrakcyjne, natychmiastowe, niemal magiczne. A teraz zachowajcie ten obraz i przenieśmy się razem na targ z trzynastego wieku.
Jesteś głodny. Zapach świeżego chleba z pieca piekarza przyciąga cię. Bierzesz ciepły wiejski bochenek. I co teraz? Jak płacisz? Nie masz karty. Nie masz papierowych banknotów. Może masz jedną srebrną monetę, denara, ale chleb kosztuje tylko ćwierć denara. Co robisz? Piekarz bierze monetę, kładzie ją na pniaku i za pomocą dłuta i młotka odcina dla ciebie jedną czwartą. A może nie masz żadnych monet? Wtedy zaczyna się negocjacja. Czy chleb jest wart dwie twoje kury? A może tuzin jaj? Nie? To może obiecasz piekarzowi, że jutro po południu naprawisz mu dach kryty strzechą? Witajcie w średniowiecznej gospodarce. W świecie, w którym akt płacenia za coś nie był transakcją, ale złożoną przygodą oceny, targu i zobowiązania. Dziś odkryjemy, jak ten system naprawdę działał.
Dla przytłaczającej większości średniowiecznej populacji, która żyła na wiejskich osadach, pojęcie pieniądza, jakie znamy, było rzadkie i odległe. Życiem rządziła gospodarka znacznie starsza i bardziej pierwotna, gospodarka przetrwania, oparta na barterze, na wymianie, na wymianie. Była to złożona sieć współzależności. Kowal nie miał pensji, wymieniał naostrzenie pługa rolnika na worek ziarna. Młynarz mielił to ziarno na mąkę i otrzymywał część jako zapłatę. Żona rolnika wymieniała nadmiar sera i jaj na nową parę butów od szewca, który z kolei otrzymał skórę od rzeźnika w zamian za mięso. Była to gospodarka o obiegu zamkniętym, oparta na potrzebie, reputacji i osobistych relacjach. Zaufanie do sąsiada było twoją linią kredytową. Ale istniała jeszcze bardziej fundamentalna waluta, która definiowała samą strukturę społeczeństwa feudalnego. Dla chłopa pańszczyźnianego najpowszechniejszą walutą, jaką posiadał, był jego własny pot, jego czas życia. Pan feudalny nie pobierał od niego czynszu w monetach za ziemię, którą uprawiał. Pobierał go w pracy. To była pańszczyzna. Przez określoną liczbę dni w tygodniu, trzy, cztery, czasem więcej, chłop był zmuszony opuścić własny ogródek i rodzinę, by pracować na ziemiach pana. Orał pola pana, siał nasiona pana, zbierał pszenicę pana, budował zamoki pana, płacił za swoją ochronę i prawo do istnienia energią własnego ciała.
To nie była transakcja handlowa, to było dziedzicne zobowiązanie, warunek urodzenia. Praca nie była środkiem do zdobycia pieniędzy. Praca była pieniądzem.
Gdyby pieniądze zniknęły dzisiaj i wrócilibyśmy do wymiany barterowej, jaka byłaby twoja najcenniejsza umiejętność lub produkt do wymiany z sąsiadami? Twoja zdolność do naprawiania rzeczy? Twoje przepisy na ciasto? Zostaw swój talent wymienny w komentarzach. A jeśli ten pomysł już sprawił, że doceniłeś swój portfel, like opłaca myto za tę kronikę.
Tam, gdzie handel wykraczał poza bezpośrednią wymianę, zwłaszcza w miastach i na targach, zaczynały pojawiać się prawdziwe monety. Ale zapomnijcie o złocie. Przez wieki prawdziwym motorem europejskiej gospodarki było srebro, czyli srebro. A główną monetą był srebrny denar. Był mały, cienki i teoretycznie wykonany z czystego srebra. To była moneta, którą płacono podatki, najemników i towary na większych rynkach. Ale miała ona fundamentalny problem. Jak wydawać resztę? Średniowieczne rozwiązanie było brutalnie dosłowne. Aby zapłacić pół denara, brałeś monetę i przecinałeś ją na pół nożyczami lub dłutem. Za ćwiartkę przecinałeś ją na cztery. Ta praktyka oczywiście otworzyła drzwi do nieuczciwości. Ludzie o złych intencjach zaczęli obcinać, odcinając maleńkie skrawki z krawędzi monet przed ich dalszym przekazaniem. Z czasem te skrawki można było przetopić, tworząc nowe monety. Jednak większy problem pochodził z góry. Królowie i panowie feudalni, zawsze zdesperowani w poszukiwaniu pieniędzy na finansowanie wojen i luksusów, odkryli brudną sztuczkę. Psucie monety. Nakazywali swoim mincerzom, aby potajemnie mieszali tańsze metale, takie jak miedź czy cyna, ze srebrem podczas bicia monet. W ten sposób z tej samej ilości srebra mogli wyprodukować znacznie więcej monet. Rezultat? Średniowieczna inflacja. Ludzie nie byli głupi. Zauważali, że nowe monety są lżejsze, mają inny kolor i inny dźwięk przy upadku. Zaufanie do monety wyparowało. Kupiec z Flandrii mógł odmówić przyjęcia denarów angielskiego króla znanego z psucia swojej monety. Ludzie zaczęli nosić małe wagi, a wartość monety przestała zależeć od tego, co było na niej wybite, a od jej rzeczywistej wagi w czystym srebrze. System monetarny był polem minowym nieufności. Podczas gdy lud zmagał się ze swoimi obciętymi i popsutymi srebrnymi denarami, potężni operowali walutami o zupełnie innej skali. Na szczycie piramidy ekonomicznej dominowały trzy siły: złoto, wiara i wojna. Złote monety, takie jak słynny floren florencki czy dukat wenecki, były średniowiecznym odpowiednikiem wielomilionowego przelewu bankowego. Nikt nie używał florena do kupowania piwa w karczmie. Złoto było językiem międzynarodowej potęgi. To nim finansowano krucjaty. To złotem płacono okupy za królów schwytanych w bitwie. Była to również waluta wielkich międzynarodowych kupców, którzy handlowali jedwabiem z Chin, przyprawami z Indii i wełną z Anglii. Stabilność i czystość złotej monety, takiej jak floren, były podstawą reputacji i potęgi całych miast państw.
Drugą wielką potęgą ekonomiczną był Kościół. Jego główną walutą była wiara, ale ta wiara manifestowała się w bardzo konkretny sposób. Dziesięcina. Był to obowiązkowy podatek w wysokości dziesięć procent od absolutnie całej produkcji królestwa. Zboża, wina, wełny, bydła, wszystkiego. To bogactwo w towarach było przechowywane w gigantycznych spichlerzach dziesięcinnych, jednych z największych budowli tamtych czasów. Kościół mógł następnie używać tych dóbr do utrzymania swoich klasztorów, katedr i duchownych lub, co ważniejsze, sprzedawać je na rynku, wprowadzając ogromne ilości produktów do gospodarki i gromadząc fortunę w srebrze i złocie. Kościół nie był tylko instytucją duchową, był transnarodowym konglomeratem ekonomicznym, być może najbogatszym podmiotem w całej Europie. I wreszcie była waluta szlachty wojowniczej – zobowiązanie wojskowe. Wasal nie płacił swojemu suzerenowi czynszu w pieniądzu za otrzymaną ziemię. Płacił obietnicą służby wojskowej. Dam ci czterdzieści dni służby konnej rocznie, z własnymi ludźmi i sprzętem. Ziemia była zapłatą za przyszłą służbę wojenną. Była to gospodarka oparta na honorze, przysięgach i zdolności do projekcji siły militarnej.
Ten chaotyczny system wymiany barterowej, psutego srebra i zobowiązań feudalnych działał, z trudem, w gospodarkach lokalnych. Ale dla handlu na duże odległości był to koszmar. Wyobraź sobie, że jesteś kupcem z Genui chcącym kupić wełnę na targu w Anglii. Czy wziąłbyś ze sobą ciężką i kuszącą skrzynię srebrnych monet, ryzykując napad przez bandytów w każdym lesie i odrzucenie lub zdewaluowanie twoich monet po przybyciu? To było nieefektywne i niebezpieczne. Potrzeba rozwiązania dała początek postaci, która miała wynaleźć przyszłość – bankierowi. Pierwszymi, którzy stworzyli międzynarodowy system zaufania, był nieprawdopodobny zakon – rycerze templariusze. Z komandoriami rozsianymi po całej Europie i Ziemi Świętej wykorzystali swoją sieć do stworzenia systemu finansowego. Szlachcic udający się na krucjatę mógł zdeponować swoje srebro w komandorii w Paryżu, otrzymywał zaszyfrowany list kredytowy, a po przybyciu do Jerozolimy przedstawiał list w lokalnej komandorii i otrzymywał równowartość w lokalnej walucie, pomniejszoną opłatę. W praktyce był to pierwszy w historii czek podróżny, chroniony przez najgroźniejszą organizację wojskową chrześcijaństwa. Ale prawdziwa rewolucja nadeszła z Włoch. Bankierzy z miast takich jak Florencja, Siena i Genua, jak słynne rody Medyceuszów i Bardich, udoskonalili ten pomysł i stworzyli weksel handlowy. Był to genialny instrument. Kupiec we Florencji mógł sprzedać dług bankierowi, bankier dawał mu pieniądze od ręki i wystawiał list, dokument nakazujący swojemu agentowi w Brugi lub Londynie zapłacenie tej samej kwoty posiadaczowi listu w przyszłym terminie. Z siecią zaufanych agentów rozsianych po wielkich centrach handlowych, ci bankierzy stworzyli system, który pozwalał na transfer ogromnych sum pieniędzy po całej Europie jedynie za pomocą kawałka papieru i podpisu. To były narodziny nowoczesnych finansów międzynarodowych opartych nie na metalu, ale na informacji i zaufaniu.
Zakon mnichów wojowników działający jak międzynarodowy bank. Historia jest pełna niespodzianek. Jeśli to odkrycie na temat templariuszy zwaliło cię z nóg, udostępnij ten film przyjacielowi, który uwielbia historyczne sekrety i spiski.
Wiedza to najlepsza inwestycja. Co się działo, gdy zaufanie, prawdziwa podstawa całego tego systemu, upadało? Historia jest pełna przykładów, ale wyobraźmy sobie typowy scenariusz kryzysu monetarnego w czternastym wieku. Król Odon zdesperowany przegrywa kosztowną wojnę z sąsiednim królestwem. Jego skarbce są puste. Aby zapłacić swoim najemnikom, ucieka się do najstarszej sztuczki. Nakazuje mennicy zebrać srebrne monety i wybić je na nowo, ale tym razem z czterdziestoprocentową domieszką miedzi. Z dnia na dzień król ma więcej pieniędzy, by zapłacić swoim żołnierzom. Na początku wydaje się, że to działa, ale żołnierze idąc na rynek odkrywają coś strasznego. Piekarz, który słyszał plotki, nie jest głupi. Wie, że nowe monety są mniej warte, więc podnosi cenę chleba. To samo dzieje się z rzeźnikiem, z piwowarem. W ciągu kilku tygodni żołnierz odkrywa, że jego pensja, choć liczbowo taka sama, kupuje o połowę mniej niż wcześniej. Wieści rozchodzą się jak ogień. Kupcy z innych krain odmawiają przyjmowania monet Odona. Chłopi i rzemieślnicy z królestwa zaczynają ukrywać swoje stare, czyste srebrne monety, a podatki próbują płacić tymi złymi. Handel zamiera. Brakuje towarów, cena zboża gwałtownie rośnie. Zaufanie do króla i jego monety, która jest symbolem jego autorytetu, wyparowuje. Rezultat? Zamieszki z powodu braku chleba w miastach, dezertujący najemnicy z powodu braku realnej zapłaty i kryzys legitymacji, który zagraża samemu tronowi Odona. Manipulowanie środkiem wymiany nie było abstrakcyjną grą finansową, było igraniem ze stabilnością samego królestwa.
Patrząc z naszego świata cyfrowych transakcji i kryptowalut, system średniowieczny może wydawać się prymitywny i chaotyczny, ale w rzeczywistości fundamenty całego naszego globalnego systemu finansowego zostały położone w tamtej epoce nieufności i innowacji. Weksel włoskich bankierów jest pradziadkiem twojego czeku, twojej karty kredytowej i twojego przelewu bankowego. To ta sama idea, transfer wartości poprzez informacje i zaufanie, a nie fizyczny metal. Psucie monety praktykowane przez średniowiecznych królów jest przodkiem nowoczesnej inflacji spowodowanej drukowaniem pieniędzy. Kiedy dzisiejszy rząd drukuje nadmierne ilości pieniędzy, by spłacić swoje długi, w praktyce psuje wartość każdego banknotu w twoim portfelu, powodując ten sam efekt co król Odon – wzrost cen i utratę siły nabywczej. Desperackie poszukiwanie stabilnej i godnej zaufania waluty, takiej jak floren, doprowadziło do potrzeby stworzenia banków centralnych, które dziś próbują zapewnić stabilność naszych walut. Ostatecznie długa i złożona historia średniowiecznej waluty uczy nas ponadczasowej i głęboko ludzkiej lekcji. Prawdziwym środkiem wymiany, siłą, która pozwalała systemowi działać mimo całego chaosu, nigdy nie było złoto, srebro czy praca.
Było nim i zawsze będzie zaufanie. Zaufanie, że moneta, którą dziś przyjmujesz, będzie miała wartość jutro. Zaufanie, że bankier uszanuje swój weksel. Zaufanie, że król nie okradnie cię z wartości twojej pracy w ciągu jednej nocy. Kiedy to zaufanie upada, czy to z powodu chciwego króla, czy zbyt skomplikowanego systemu finansowego, nawet najpotężniejsze imperia mogą obrócić się w pył.